A więc zobaczymy, co się pokaże teraz nam u znaków ognistych, czyli Baran, Lew, Strzelec. Tu pokazuje się karta siły u Was. Karta siły, która mówi, że jakaś siła, po prostu jakieś energie, power, taki seksualność też, ale można powiedzieć i odwaga do Was wróci. Tu będziecie dostawać jakąś po prostu nagrodę. Czemu? Za progres, mogą być planowania też czegoś, nie wiem, nowe jakieś perspektywy odnośnie kreatywności. Tu też jakiś idzie ślimak w waszym kierunku, bardzo powoli. Ślimak, który jest zakochany, ślimak, który chce coś zacząć z wami i ślimak, który mówi o tym, że chce wam dać jakieś bezpieczeństwo. No, ale się ciągnie. Co dalej się pokazuje z tym ślimakiem? Tu ślimak chce wam dać bezpieczeństwo, stabilizację i tutaj wychodzi z upominkiem. Coś chce też wam zwrócić. Czemu tak powoli? Czemu tak powoli? Bo tu się pokazuje nam karta, która mówi o tym, że ten człowiek miał jakieś problemy. Takie problemy, że aż praktycznie tonął. I tu musiał coś też pozakańczać i wzrosnąć. Tu ten wzrost będzie szedł, ale ja nie wiem, czy wy, czy ta osoba, bo jeżeli nie wy, to ta osoba tutaj się pokazuje, że mogła coś planować, gdzie wy mogliście czekać na tego kogoś, na podjęcie decyzji odnośnie, nie wiem, was czy waszej sytuacji przez tą osobę, przez tego ślimaka. Dalej się pokazuje. Pokazuje się też praca. Pokazuje się praca. To może być praca, że wy coś razem będziecie tworzyć, ale to też może być wasza praca w jakimś teamie, tak? Gdzieś tam razem coś zaprojektujecie, coś będziecie chcieli nowego, świeżego wprowadzić, by były większe pieniądze, może jakieś pomysły, bo tutaj jest wolność się pokazuje, perspektywy się pokazują i wzrost się pokazuje odnośnie waszych kwestii finansowych. Czyli nowe plany, nowe jakieś pomysły będą wprowadzane. Mogą też być jakieś zmiany, gdzie wy za swoją pracę dostaniecie na przykład dodatkowe jakieś pieniążki. Co dalej się pokazuje tak. Tylko wyjść z fantazji, wyjść z iluzji i tu chodzi o iluzję związaną z serduchem, z miłością, tak? Tu się pokazuje też karta, że wy żyliście w czymś, gdzie ktoś wam zazdrościł czegoś. Czyli pokazuje się karta, która mówi, że tutaj był zamknięty wasz sukces. Zamknięte wasze perspektywy. Ktoś dłubał, grzebał, ktoś wam mógł złorzeczyć czy przeklinać po zazdrości odnośnie tego, co się u was działo, że wy może macie dobrze, że wam się kula, że macie, nie wiem, pieniążki, że coś tam sobie nowego kupiliście, coś. Ktoś tutaj mógł wam złorzeczyć.
I to tak, ze względu na rodzinę, tu się pokazuje mi, ze względu na rodzinę i na kwestie finansowe, kwestie pracy. Czyli tu mi się pokazują karty, że ktoś po prostu grzebał i to zajebiście. Ale tak, przy Was jest tak, jeżeli chodzi o rodzinę, jest jakaś ochrona. Jest ochrona, gdzie Wy w bardzo szybkim czasie i tak wprowadzicie stabilizację w swoje życie, tak? Tu jest ochrona, powiedziałam, odgórna. Osoby, które nie mają tatusiów, może być, że ojciec Was chroni z góry, tak? Tak mi tutaj pokazuje się mniej więcej. Może to być tata, tak? Którego nie macie, tak? Dalej coś się pokazuje. Pokazuje się, że nowe są pomysły, perspektywy, bezpieczeństwo by była i stabilizacja w waszym domu. Czyli coś idzie, wprowadzanie czegoś nowego się pokazuje jak najbardziej. Ale popracować nad wybuchowością, nad agresywnością. Troszeczkę wziąć i to przytłumić, tak? Co dalej? Pokazują się stany stresowe i konflikty, ale to nie jest argument do tego, by się tym podpierać, że jesteście tacy, a nie inni. Czyli gorący jesteście, tak? Wybuchowi jesteście, porywczy. Popracować. I tutaj ta praca czy będzie? Pokazuje się, że tak. Co niektóre osoby z Was musieliście wzrosnąć do tej cesarzowej, tak powiem, tak? Czyli do tej energii takiej żeńskiej, tu się pokazuje. Matka Ziemia, więcej kontaktów z naturą, fajnie by było. Nowa miłość co u niektórych na horyzoncie albo rozpoczęcie czegoś od początku nowego. Uczucia, emocje się pokazują, wzrost, intuicja i pokazuje się karta, która mówi o waszej spirytualności, czyli jakieś połączenie spirytualne. Dom pokazuje się, stabilizacja i celebrowanie, czyli tu, jeżeli macie relacja, były jakieś niesnacki między wami, może się poprawić, a jeżeli